Witajcie, kolejny tydzień za nami. Dzisiaj piątek, zatem garść informacji dla Was. Od poniedziałku w nowo wybudowanym przedszkolu numer pięćdziesiąt osiem są już dzieciaki, tak więc budynek spełnia swoją funkcję, a my przechodzimy do kolejnego etapu, czyli rozbiórki starego budynku, starego baraku i budowę placu zabaw wraz z miejscami postojowymi. Umowy na realizację projektów w ramach budżetu obywatelskiego zostały podpisane i tak też wkrótce rozpoczniemy pracę przy budowie psiego wybiegu, czyli Dżońcio Parku w Rozbarku, Rowerowego Zakątka w Szombierkach i bajecznych plac zabaw na terenie bytomskich przedszkoli. Jednostka Bytomskie Mieszkania, realizująca wiele projektów w ramach unijnych środków, podkreślę to, unijnych środków, kończy realizację remontu budynku przy ulicy Siemianowickiej dwadzieścia dziewięć. Tam do użytku zostanie oddanych kolejnych dwanaście mieszkań dla osób z niepełnosprawnościami, którzy na takie mieszkanie oczekują na liście e, ludzi, którzy czekają na mieszkanie socjalne. Dobra informacja to wyniki finansowe za miniony rok składowiska odpadów, które kilka lat temu przejęliśmy. Jest to kolejny dobry wynik, zysk blisko cztery miliony złotych. Przypomnę, że ponad rok temu dokonaliśmy i na etapie urzędu, i na etapie Bytomskiego Przedsiębiorstwa zmian personalnych i widać, że były to dobre zmiany. W sobotę w Bytomskim Centrum Kultury odbędzie się Festiwal Marynistyczny, a w, plac, w Pałacu Tille Winklerów w Miechowicach warsztaty, dyskusje i wystawa z okazji Światowego Dnia Pszczoły. Tak, tak, Światowy Dzień Pszczoły. Serdecznie Was zapraszam do Miechowic. No a na końcu e, urodzinowy temat, a mianowicie restauracja Zelter w sobotę hucznie obchodzi dziewiąte urodziny. I z jednej strony to bardzo dobra informacja, e, więc najlepsze życzenia w kierunku Arka i Izy i całej załogi tej restauracji. A smutne dla mnie jest tylko to, że ze względu na wcześniej planowane e, imprezę rodzinną nie będę mógł być z Wami w tym dniu i cieszyć się tymi dziewiątymi urodzinami, ale mam nadzieję, że dziesiąte urodziny spędzimy już wspólnie. A dzisiaj spokojnego dnia Wam życzę, no i oczywiście udanego, wesołego weekendu. Do zobaczenia i do usłyszenia.